Zdecydowałem się, że teraz nagram odcinek z Minecrafta. A w tym odcinku będę pokazywać wam świat. No, cześć. Cześć. Witajcie. W tym, jak mogliście już zobaczyć, mam dość bogaty świat. No i tak wystartowałem. Tu mamy jaja smoka. Tu mamy nieudany mob grinder. Tam mamy beacon. Tu jest dom mojego kuzyna. Tu jest kopalnia. Ten świat posiada mnóstwo niedokończonych budynków. Tu jest sklep, a to jest mój dom. Właśnie niedługo będę kończyć mój dom. Tutaj miałem spory kłopot z drzwiami, <laughs> niechcący otworzyłem tamte. W końcu zdecydowałem, że nie będę tego nagrywać na F jeden. Tak, no i tu coś się zlagował Minecraft. No a więc cóż. Wyłączyłem F jeden. Jak mogliście zobaczyć, nie mam dobrego kilofa, ale to wszystko przez to, że go po prostu rozwaliłem. Nie chce mi się szukać diamentów. Dobra, to była zawartość skrzynki. Tam mamy głowy smoka. Tu jakieś pomieszczenie, nie wiem po co. Tam była farma pszczół. Też się rozwaliła. Tutaj trzeba będzie sporo rzeczy naprawić. Teraz dało się zamknąć. Tu mamy zrobioną piwniczkę. Tu korytarz na górne piętro. Ym, kuchnia, jeszcze nieskończona. Pokój dzienny, salon. Ym, sypialnia, drugi salon. No dobra. No a więc yy, cóż. Tam mamy jeszcze dom jednego z moich kolegów. Tu mamy farmę, ten biały budynek, a to, ten z drewna brzozowego, to dom mojego kolegi. No a więc cóż, cześć, do widzenia, pa.